Czym jest plyometria i jak ją wdrożyć do swojego treningu? O tym dowiesz się w tym filmie. Trening plyometryczny to metoda treningowa, która została opracowana w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku przez rosyjskiego doktora Juriego Werkoszańskiego. Nazywany on był ojcem plyometrii, a jego metoda, początkowo nazywana metodą szokową, była używana głównie przez lekkoatletów. Ćwiczenia plyometryczne opierają się na szybkim przejściu z fazy ekscentrycznej, czyli rozciągnięcia mięśnia, do fazy koncentrycznej, czyli skurczu mięśnia. A bardziej szczegółowo faza ekscentryczna to moment, w którym mięsień zostaje szybko rozciągnięty, następuje magazynowanie energii elastycznej, następnie aktywują się receptory w mięśniach, wrzeciona mięśniowe, następnie następuje faza amortyzacji, czyli bardzo krótki moment między rozciągnięciem a skurczem. Im krótszy, tym efektywniejsze zazwyczaj ćwiczenie, trwa między jedną dziesiątą a dwie dziesiąte sekundy. Dalej faza koncentryczna, czyli gwałtowny skurcz mięśnia, wykorzystanie zmagazynowanej energii i produkcja maksymalnej mocy. Co daje nam trening plyometryczny? Zwiększenie produkcji mocy, poprawa koordynacji nerwowo-mięśniowej, zwiększenie ekonomii ruchu, poprawa mechaniki lądowania czy rozwój zdolności do absorbowania siły. Podając konkretne przykłady w sportach. W piłce nożnej zwiększenie wysokości wyskoku przy główkowaniu, czy poprawa eksplozywności pierwszych kroków na starcie do sprintu oraz wzmocnienie siły uderzenia piłki poprzez lepszy transfer mocy z nóg. W M M A będzie to zwiększenie siły uderzenia przez lepszą koordynację całego łańcucha kinematycznego, poprawa dynamiki zmian pozycji w parterze czy wzmocnienie eksplozywności przy wykonywaniu obaleń. Dla brazylijskiego jiu-jitsu szybsze przemieszczanie się podczas przejścia gardy, zwiększenie siły i dynamiki na przykład mostkowania, czy poprawa eksplozywności przy wykonywaniu sweepów. Dla siatkówki to na przykład zwiększenie wyskoku do ataku, poprawa szybkości przemieszczania się do bloku, czy wzmocnienie siły ataku poprzez lepszy transfer mocy z nóg do ramion. Dla futbolu amerykańskiego to na przykład zwiększenie eksplozywności startu z pozycji statycznej, wzmacnia siłę bloków poprzez lepszą koordynację całego ciała, czy poprawa zdolności do gwałtownego przyspieszania. Istnieją różne podziały plyometrii. Ja wykorzystuję te ze względu na intensywność oraz płaszczyzny ruchu, a więc na intensywną oraz ekstensywną oraz wertykalne dla dołu ciała, horyzontalne dla dołu ciała, boczne dla dołu ciała, rotacyjne dla dołu ciała, pchające dla góry ciała oraz przyciągające dla góry ciała. Możemy wyróżnić ćwiczenia plyometryczne, które będą się skupiały na różnych elementach, tak jak skurczu ekscentrycznym, koncentrycznym oraz połączeniu ich obu. Dalej metodę szokową, tak zwaną shock method oraz continuous jumps, czyli skoki nieprzerwane. Jak zacząć z plyometrią? Tutaj również istnieje wiele sposobów nauki i progresji. Zalecam zacząć z plyometrią od nauki lądowania, czyli moment, gdzie skupiamy się na fazie ekscentrycznej, tak zwany attitude landing czy tall to short landing. Następnie przejść do fazy koncentrycznej, czyli na przykład skoki na skrzynię, box jumps oraz pogo jumps w wielu kierunkach. Dalej możemy połączyć oba te elementy, czyli na przykład pogo jumps na stepy counter movement jump czy pojedynczy skok przez płotek. Kolejnym etapem będą nieprzerwane skoki, czyli na przykład continuous vertical jump oraz triple broad jump. Ostatnim etapem będzie metoda szokowa i tutaj sprawdzą się takie ćwiczenia jak drop jump, depth jump, drop jump to skater jump i inne. Jak często powinniśmy wykonywać plyometrię, jak dużą ilość serii oraz powtórzeń. Wszystko będzie zależeć oczywiście od intensywności wykonywanej plyometrii, natomiast plyometrię intensywną zaleca się wykonywać nie częściej niż trzy razy w tygodniu, ilości serii od dwóch do pięciu oraz ilości powtórzeń od dwóch do dziesięciu. Natomiast plyometrię o niskiej intensywności możemy wykonywać nawet cztery razy w tygodniu w ilości powtórzeń nawet do trzydziestu. dwa do czterech ćwiczeń będzie optimum dla większości osób, jeśli chodzi o ilość ćwiczeń na trening. Na jednej jednostce treningowej nie powinniśmy przekraczać czterdziestu skoków intensywnych oraz osiemdziesięciu ekstensywnych, a w skali tygodnia nie wykonywać więcej niż dwustu powtórzeń. Wyjątkiem będzie, gdy wykonujemy raz w tygodniu plyometrię. W takim przypadku możemy wykonać nie więcej niż sto dwadzieścia powtórzeń na jednostkę treningową, uwzględniając w tym plyometrię ekstensywną. Jakie są najlepsze ćwiczenia plyometryczne? Nie ma takich. Natomiast najlepsze dla Ciebie będą takie, które będą dopasowane do Twojego stopnia zaawansowania, ograniczeń oraz sportu. Pamiętaj o tym, że ćwiczenia plyometryczne powinieneś wykonywać w pełni wypoczęty. Ten rodzaj treningu wpływa bardziej na nasze połączenia nerwowo-mięśniowe, a więc nie doświadczysz tutaj typowej pompy czy ogromnego potu, natomiast powinieneś trzymać się odpowiedniego czasu przerw w zależności od intensywności wykonywanych ćwiczeń od jednej do nawet czterech minut. Teraz już wiesz, czym jest plyometria, co Ci daje, jak z nią zacząć i ile powinieneś jej wykonywać, a więc zabierz się do działania, a jeśli masz jakieś pytania, to pisz w komentarzu. Pozdro!